Witam Państwa bardzo serdecznie i jak co tydzień jako przedstawiciel Kroniki Beskidzkiej zachęcam do sięgnięcia po nasz regionalny tygodnik. Co nowego, co ciekawego w najnowszym numerze Kroniki. Zacznę od artykułu, który porusza temat, no, wręcz nieprawdopodobny, ale niestety prawdziwy, który warto przeczytać, bo ta historia, tak jak piszemy w nadtytule do tego tekstu, może spotkać każdego. A historia jest naprawdę niezwykła. Padło na mieszkańca Kóz, miejscowości leżącej tuż obok Bielska-Białej, który, no, traf chciał, w swoje urodziny odebrał od listonosza dość niezwykłą przesyłkę. Tą przesyłką były listy czy pisma wysłane do niego przez komornika działającego przy sądzie rejonowym w Wołominie. I tenże komornik informował go o tym, że rozpoczął egzekucję jego długu wynoszącego blisko 5000 złotych. Mieszkaniec Kóz zdębiał, bo nie miał żadnego długu, nic w każdym razie o czymś takim nie wiedział i nie miał pojęcia, dlaczegoż to ma oddawać komornikowi pieniądze. Sprawa była dość poważna, ponieważ komornik informował go jednocześnie, że rozpoczyna procedura wejścia na jego konto bankowe i zabierania z niego części emerytury. Po takim prywatnym śledztwie, jakie przeprowadził mieszkaniec Kóz, okazało się, że cała sprawa mocno śmierdzi, to znaczy ktoś podszył się pod niego, używając jego imienia, nazwiska oraz numeru PESEL, zawarł przed kilku laty umowę na świadczenie usług telekomunikacyjnych, odebrał dobry telefon komórkowy, wydzwonił sporą kwotę i nie zapłacił za to. No i bieg wydarzeń był taki, że trafiła sprawa do sądu w Lublinie. Ten orzekł, że osoba ta jest winna odpowiednie pieniądze w firmie telefonii komórkowej. Ta z kolei przekazała ten dług do firmy zajmującej się ściąganiem wierzytelności. No i tak doszło do egzekucji komorniczej. Tyle tylko, że osoba, która podpisała tą umowę i była sprawcą całego nieszczęścia, mieszkała w Krakowie, była zameldowana w Krakowie i miała numer dowodu zupełnie inny niż mieszkaniec Kóz. Jak to możliwe, jak to się stało, jaka jest szansa, że zostanie odkręcone to, co się stało, o tym w artykule Kara za cudze winy. Proszę Państwa, w najnowszej Kronice Beskidzkiej poruszamy także temat no, <laughs> swoistego chichotu historii, jaki ma miejsce tam, gdzie kiedyś stał zakład włókienniczy Velux, a gdzie dziś stoi centrum handlowo-rozrywkowe Gemini. Jak Państwo pewnie pamiętacie, ponad 10 lat temu doszło tam do zburzenia mozaiki, której autorem był bielski artysta Ignacy Bieniek. Wywołało to wielkie oburzenie w mieście, z postępowania prawne i inwestor zobowiązał się niejako zrekompensować to postawieniem nowego artystycznego dzieła. Tym dziełem był mural stworzony przez wybitnego polskiego artystę Leona Tarasiewicza. No i tak się złożyło, że mural ten stał Mniej więcej 3 lata, bo niedawno znów został zburzony. Zburzony i to tak dokładnie, że nawet pilnowano, aby żaden z kawałków tego murala nie trafił w niepożądane ręce. Dlaczego tak się stało? Dlaczego kolejne dzieło artystyczne w tym miejscu musiało zniknąć? Czy będzie coś w zamian, czy coś nowego, ciekawego pod względem artystycznym w Bielsku-Białej w tym miejscu powstanie? Jakie były szczegóły tej historii w artykule Mural odszedł w niebyt? Proszę Państwa, w Kronice Beskidzkiej jak zawsze nie brakuje tematów sportowych. Znów dużo miejsca poświęcamy piłkarzom Podbeskidzia. No, tym razem teksty są utrzymane w dość takim poważnym, zatroskanym tonie, bo sytuacja zespołu jest bardzo ciężka. Drużyna jest już na miejscu spadkowym, ma najwięcej straconych bramek w Ekstraklasie. No i zastanawiamy się po pierwsze nad tym, czy dojdzie i co może dać ewentualna zmiana trenera teraz, a także przyglądamy się zawodnikom grających na poszczególnych pozycjach i wskazujemy miejsca, gdzie wzmocnienia drużyny przypuszczalnie dopiero w przerwie zimowej, ale będą konieczne, jeśli Podbeskidzie chce walczyć o utrzymanie w Ekstraklasie. Proszę Państwa, w najnowszej Kronice Beskidzkiej także wiele innych ciekawych artykułów, między innymi o tym, że strażakom brakuje pieniędzy. No na szczęście nie na wodę, ale brakuje im na paliwo, co zresztą wychodzi na jedno, bo może się okazać, że nie będą mieli jak dojechać na miejsce pożaru, więc nawet jeśli będą mieć wodę, to nie będą się mogli tam pojawić i gasić, a także o ciekawym pomyśle bielskich harcerzy, którzy chcą, aby patronem ich hufca był zmarły pół roku temu wyjątkowy bielszczanin Józef Drożdż, od młodości, od czasów przedwojennych związany właśnie z harcerstwem. Przypominamy życiorys tego niezwykłego człowieka i piszemy, dlaczego harcerze chcą go mieć za patrona. Ciekawych, interesujących artykułów w najbliższej kronice będzie więc sporo. Zachęcam jeszcze raz do sięgnięcia po lekturę tej gazety.